Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na czerwiec 2024 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, cieszę się, że zaglądacie tutaj na mój kanał, aby zobaczyć, co karty Tarota mają Wam do powiedzenia, do przekazania i miejmy nadzieję, że to, co dzisiaj zobaczymy, będzie dla Was korzystne, przydatne i nastawi Was optymistycznie na ten nadchodzący miesiąc. No i zaraz zobaczymy. Pierwsza karta to jest karta Waszego tematu w czerwcu. Piątka monet. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Rycerz buław. Wasza świadomość. Szóstka kielichów. Wasza podświadomość. Cesarz. To, co było. Trójka monet. To, co będzie. As mieczy. Wasza energia. Dwójka kielichów. Energia zewnętrzna. Rycerz monet. Obawy lub nadzieje, czwórka mieczy i karta na przyszłość na te kilka tygodni. Umiarkowanie. Mamy umiarkowanie. Ok, jak karty leżą? No trochę do góry. Ok. Waszym tematem jest piątka monet. Piątka monet jest kartą pokazującą, że człowiek się martwi o swoją przyszłość. Z jakiegoś tam powodu się zamartwia. Tych powodów może być tutaj bardzo wiele. Piątka monet oczywiście pokazuje monety, sprawy materialne, może jest za mało pieniędzy, może są jakieś sprawy właśnie finansowe, które się nie układają, może jakieś kredyty do spłacenia itd., itd. Ale ta karta również może świadczyć o w ogóle takim ogólnym zamartwianiu się na przyszłość, jak ja sobie dam radę, jaka będzie moja starość, tak, czy zostanę sam, czy sama i tak dalej, i tak dalej. Także zamartwiać się zawsze można, a my jesteśmy oczywiście też mistrzami w zamartwianiu się, ale tutaj mam takie uczucie, że jest jakaś podstawa do tego zamartwiania się i mamy rycerza buław, który pokazuje, że będzie Wam pomagał, tutaj ta energia tego ognia będzie Wam pomagała, żeby wyjść właśnie z tego Z tej czarnej dziury, można tak powiedzieć, z tego zamartwiania się, żeby sobie pomóc. W przeszłości macie trójkę monet i tutaj widać, że była jakaś dobra współpraca z innymi ludźmi, coś Wam wychodziło fajnie, ale prawdopodobnie to się urwało, to się zakończyło i tutaj w tej chwili jest taki stan, że człowiek boi się, że sobie rady nie poradzi. Być może tych ludzi już nie ma. Być może to był Wasz partner, partnerka i teraz zostaliście sami. Tutaj można też mówić o jakiejś firmie na przykład, że byliście w jakiejś firmie, teraz tą pracę straciliście, człowiek się zamartwia na to, jak spłaci właśnie swoje kredyty, jak zapłaci swoje rachunki i tak dalej, i tak dalej. Też mogę sobie tu coś takiego wyobrazić. W każdym razie jest lub będzie jakiś powód właśnie do tego, że człowiek troszeczkę się będzie martwił, ale widać również, że będziecie walczyć z tym, żeby to nie zawładnęło waszym życiem, tak? Żeby was nie doprowadziło do jakiejś depresji czy załamania. Także tutaj widać, że będziecie starać się wychodzić również z tego, co tutaj właśnie się dzieje, z tej sytuacji, żeby sobie swoją sytuację ogólnie polepszyć. No i tutaj zaraz wyciągniemy karty dodatkowe, być może czegoś jeszcze dowiemy. Rycerz monet, monety znowu się pokazują, czyli jakiś nowy plan będziecie mieli, żeby coś osiągnąć, z czym będziecie mogli zabłysnąć przed innymi. Szóstka mieczy pokazuje zdecydowanie plan, żeby wyjść z tej czarnej dziury, o której mówiłam, no i ona się pokazuje, tak? Czyli weźmiecie inny kierunek w swoim życiu, żeby wyjść właśnie z tego kłopotania się, z tych takich uczuć, które niezbyt chyba Wam tutaj służą, bo oczywiście to są negatywne uczucia, a negatywne uczucia doprowadzają najczęściej do tego, że człowiek zaczyna być apatyczny, że zaczyna na przykład chorować i tak dalej, i tak dalej. Dlatego tutaj też jest ważne, żeby w takim stanie długo nie siedzieć, jeżeli zauważycie, że w Waszym życiu, nie musi to być teraz, ale kiedyś nawet i w przyszłości taki stan się pojawi z jakiegoś powodu, to długo w tym nie siedzieć, dać sobie czas na to, żeby troszeczkę pobyć smutnym, ale później coś robić i tutaj widać ten rycerz tych buław przyjdzie Wam z pomocą i będzie Was wyciągał z tej czarnej dziury, abyście mogli tutaj właśnie pomóc sobie i No i iść do przodu, aby więcej stabilizacji również było. Tutaj mamy w podświadomości cesarza, czyli więcej stabilizacji życzycie sobie, wracacie również do przeszłości. Szóstka kielichów się pokazała w waszej świadomości. Ja mam takie uczucie, że wspominacie jakieś momenty z waszym partnerem, partnerką, bo tutaj mamy dwa kielichy i ja mam też tutaj takie uczucie, że tak jakbyście chcieli jeszcze raz w to wejść, jeszcze raz przeżyć właśnie taki związek z drugim człowiekiem, więcej stabilności, takiej harmonii i pomagania sobie wzajemnego, tak? Te dwa kielichy to jest też taka symbioza dwojga ludzi. Tutaj oczywiście można mówić o takim partnerstwie, o miłości, ale też można tutaj widzieć jakąś przyjaźń, czy po prostu kogoś, kto będzie Wam pomocny w życiu. Nie zawsze musimy żyć tylko i wyłącznie z partnerem. Niektórzy z nas na przykład mają bardzo dobre układy rodzinne, czy jakąś tam przyjaciółkę, czy przyjaciela i też na przykład mieszkają pod jednym dachem i to się świetnie układa i jeden drugiemu pomaga. Także tutaj też mogę taką sytuację widzieć, ale zostańmy przy tym partnerstwie, przy tej miłości z tą drugą osobą. Ta powrót do przeszłości, tutaj wspominacie coś, wspominacie i być może żałujecie czegoś właśnie i martwicie się tym, że może w przyszłości coś Wam nie uda się, być może martwicie się tym, że zostaniecie sami, że nie zbudujecie jakiejś takiej stabilnej relacji na przyszłość. Ale wiecie co? Co jest najważniejsze w życiu, to jest relacja do samego siebie. Jeżeli zbudujemy pozytywną, stabilną relację do samego siebie i będziemy kochać siebie, jak to się mówi, pokochaj siebie, to pokochasz innych, będziesz również kochany, to my nigdy nie będziemy szczęśliwi w relacjach. Musimy zacząć od siebie. To jest bardzo, bardzo ważne. I jak zaprzyjaźnimy się ze sobą, będziemy w takiej równowadze w naszym życiu, to będziemy mogli również budować zdrowe, mądre relacje z innymi ludźmi pod każdym względem, czy to romantycznym, czy jakimś tam zawodowym, w sąsiedztwie, w rodzinie i tak dalej. Także Budowanie relacji zaczynamy od siebie, od tego, żeby mieć przede wszystkim szacunek do siebie samego, żeby być lojalnym w stosunku do siebie i żeby pokochać siebie samego. Jeżeli nie dostaliśmy miłości w dzieciństwie, to jest naprawdę katastrofalne dla nas tam później na przyszłość, w wieku dojrzałym. Popełniamy wiele błędów z tego powodu, bo nie potrafimy kochać tego drugiego człowieka. Dlatego musimy się nauczyć sami siebie pokochać, aby to dawać dalej, aby to procentowało nam w przyszłości. Ta stabilność tutaj jest w waszej podświadomości, ten cesarz się pokazał, karta właśnie pokazująca więcej takiej stabilności, ale takiej niezachwialności. Stabilność stabilnością, ale czasami jest tak, że człowiek ma jakieś w życiu huragany, może burze, huragany i tak dalej. I ta stabilność wtedy jest taka zachwiana i Wam tutaj też chodzi o to, żeby jeżeli przyjdą takie burze, żeby to nie zostało zburzone, to co sobie wy zbudujecie. No i tutaj też wrócę do tej miłości do siebie samej, do tej relacji z sobą samym. Jeżeli masz dobrą relację z sobą samym, jesteś stabilnym człowiekiem wewnętrznie, to cię tak szybko też żadne burze zewnętrzne nie zetną. Tutaj jest jakiś powód do radości, chcecie mieć powód do cieszenia się, potrzebujecie też również, wydaje mi się, też takich momentów, żeby pobyć samemu. Być może tutaj też chcecie zakończyć tą samotność, ale nie ta aż tak, żeby po prostu komuś się oddać, żeby ktoś za wami zawładnął, bo tutaj też widać tą czwórkę monet, która pokazuje, że sobie coś wypracowaliście i nie chcecie tego oddać. Ja podejrzewam, że w waszym wnętrzu, w środku też jest taka niezależność. Chcecie być niezależni, chcecie być z kimś, ale chcecie być jednocześnie niezależni. I to jest bardzo dobrze. I właśnie jeżeli jesteśmy silnym człowiekiem, jeżeli jesteśmy człowiekiem, który nie chce wchodzić w jakiś związek z kimś tylko dlatego, że to będzie układ, a nie będzie bezgraniczna miłość. Nie chcę tego, bo układ można mieć z sobą samym też. Tak? Można też być samemu wystarczalnym i nie trzeba wchodzić w jakieś układy, bo na przykład mamy jakieś potrzeby i ktoś nam musi te potrzeby zabezpieczyć i zapewnić to, czego chcemy w życiu. My możemy to sami sobie dać i wtedy będziemy się czuli silni i nie będziemy przyciągać ludzi tylko po to do siebie, czy wykorzystywać ludzi tylko po to, żeby nam jakieś potrzeby zapewniali, zabezpieczali, słowa mi brakuje. Potrzeby, które są, no niekiedy brakuje mi słowa. Zaspokojone, teraz mam to słowo, <laughs> gdzieś mi się zagubiło. Zaspokojenie Waszych potrzeb, tak? My czasami właśnie potrzebujemy kogoś, żeby nam zaspokoił on czy ona nasze potrzeby. I to jest takie błędne koło, w które się ładujemy i później, jeżeli ten człowiek zaspokoi nam nasze potrzeby, to my się uzależniamy od tego człowieka. I to jest bardzo niebezpieczne, bo później siedzimy w takich związkach, które w ogóle nam nie pasują. Mamy jakieś tam potrzeby nasze zaspokojone, ale tak do końca nie czujemy się szczęśliwi. Dlatego trzeba patrzeć na to, żeby samemu swoje potrzeby zabezpieczyć, na przykład wyżywić się i tak dalej, i tak dalej. Nie patrzeć na innych, żeby ktoś mi tam dał talerz z zupą, tylko samemu pracować nad tym, żeby być wystarczalnym i budować wtedy taki fundament solidny, żeby się połączyć z drugim człowiekiem, tak? Wtedy można coś stworzyć. Jeżeli relacja jest taka, że ktoś za dużo bierze, a ktoś inny za dużo daje, to wtedy to wychodzi z równowagi i te relacje prędzej czy później tak się kończą. Także tutaj też dla Was ta stabilność jest bardzo ważna. Rycerz monet się pokazał, energia zewnętrzna, tutaj też macie rycerza monet. Jest ktoś na zewnątrz, kto chyba będzie Wam tutaj też pomocny w tym wszystkim, co chyba będzie tak samo myślał jak Wy, ale zobaczymy, o co tutaj chodzi. Też taki można powiedzieć mały karierowicz, <laughs> taki karierowicz, ale w takim pozytywnym sensie, bo tutaj widać, że ten człowiek chce zbudować z Wami dobrą relację, pozytywną relację. Widzimy, że chce, aby między Wami była równowaga i nastąpiła dynamika w Waszym związku i żebyście byli na tym samym poziomie, czyli o tej symbiozie, na której tutaj Wam zależy, Ten człowiek tego tutaj też chce. Słońce, czyli ten człowiek będzie się starał, aby w waszej relacji były takie pozytywne aspekty, żeby słońce Wam zaświeciło, będzie się starał, żeby no wszystko dobrze zrobić, żebyście byli szczęśliwi, żebyście się czuli też dobrze z tym człowiekiem. I tutaj ta królowa kielichów pokazała też taki balans emocjonalny dla tego człowieka też jest bardzo ważny. Także tutaj widać, że jest ktoś na zewnątrz, który chce właściwie tego samego, co Wy. Tego samego, co Wy. Tutaj mamy ta stabilność, tutaj mamy te dwa kielichy, czyli ta symbioza z drugim człowiekiem, ale tak jak powiedziałam, musicie być na równi z tym człowiekiem, mieć ten sam poziom, żeby móc ze sobą współpracować, żeby móc ze sobą coś tworzyć, tak? Także dla tego kogoś tu jest ważne, żeby wejść z wami prawdopodobnie w relację, tak? Tutaj ta królowa kielichów się pokazała, nie pokazała się oczywiście karta takich uczuć jak na przykład dwa kielichy, czy kochankowie, czy paź kielichów i tak dalej, ale mamy tą królową kielichów, także mogę tutaj wyjść z założenia, że tutaj chodzi właśnie o jakąś relację romantyczną, ale to musi być na tym samym poziomie, żeby nie było właśnie tego zaspokajania czyichś tam potrzeb, tak? Żeby ktoś się później nie czuł wykorzystany, czy wy, czy tutaj ten człowiek, żeby się nie był wykorzystany. Widzę, że mi wpadła pszczoła. <laughs> Wpadła mi pszczoła i sobie tutaj lata. No może poleci z powrotem. Okej. Niech sobie poleci, może znajdzie drogę powrotną. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy to jest karta pokazująca Wasze obawy lub nadzieje. Obawy. Ja mam raczej tutaj takie uczucie, że to są Wasze obawy, że coś stanie w miejscu, że coś nie będzie się posuwać tutaj do przodu, tak jak Wy byście sobie tego życzyli. Że tej dynamiki tutaj nie będzie, że te wychodzenie z tej czarnej dziury będzie troszeczkę dla Was takie mozolne, że to nie będzie szło tak szybko, jak Wy byście chcieli.
Mamy as mieczy i umiarkowanie. I właśnie może dlatego, że się boicie tego, że to nie będzie się posuwało bardzo szybko i mogą być jakieś przeszkody, to będziecie układać takie konkretne plany na przyszłość. As mieczy to już jest taka karta naprawdę czegoś nowego. Będziecie mieli plan, będziecie chcieli ten plan też również wykorzystać do tego, żeby sobie budować coś nowego. Macie umiarkowanie również. Karta pokazująca zachowanie równowagi, żeby nie przedobrzyć czasami, tak jak my się do czegoś weźmiemy, to niekiedy przedobrzymy i później nic z tego nie wychodzi. Także tutaj też mądrze podchodzić do tego, co tutaj się będzie działo w Waszym życiu. I tutaj właśnie to, co powiedziałam, wychodzenie z tego zamartwiania się, żeby dać sobie szansę na coś nowego. I Wy będziecie tutaj mieli, sobie będziecie sami tworzyć, ja powiem tak, szansę, bo ja tutaj nie widzę, że życie Wam będzie podsuwało szansę i wszystko się fajnie będzie tutaj rozwijało. Mamy to umiarkowanie, to jest szansa, to jest karta szans, ale karta też pokazująca, że my musimy te szanse dostrzec i z tymi szansami się obejść, czyli umieć to wykorzystać. To nie jest tylko tak, że życie daje nam szansę. Życie właściwie zawsze daje nam szansę, że zawsze ma coś nowego, coś dobrego dla nas, ale my musimy to dostrzec, zobaczyć i mądrze to wykorzystać. Zaraz zobaczymy, czy to Wam się uda. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy siłę. No, jest ten paź tych kielichów. No, tutaj wskazuje na to i as, i czwórka kielichów. Wskazuje na to, że będzie jakieś uczucie, że będzie coś nowego, jakieś takie drobne uczucie, będzie również właśnie ta chęć, żeby wejść w to. Będą plany, będzie ktoś nowy w Waszym życiu. Tutaj Wy sobie tego bardzo życzycie, tej stabilności. Prawdopodobnie to będzie ta osoba tutaj, ale jednocześnie ta czwórka kielichów się pokazała, która mówi, że jakoś to nie będzie Wam dawało satysfakcji tak do końca. W tym wszystkim będzie Wam czegoś brakować. Może będzie Wam właśnie brakować Takiej wspólnej drogi, tych wspólnych celów z tym człowiekiem, bo Wy macie tu swój plan, Wy macie wyobrażenie o swoim życiu, o tym, czego chcecie. Przynajmniej będziecie budować to wyobrażenie, żeby było jeszcze takie bardziej dojrzałe, takie bardziej dokładne, ale czy to będzie z tym się zgadzało, z tym człowiekiem tutaj, tak? Bo my niekiedy, jest tak, że my niekiedy spotykamy jakichś ludzi i widzimy, że ten nie chce być sam i ta druga osoba nie chce być sam, no i ludzie się jakoś tam dogadują, łączą i wchodzą w tą swoją wspólną drogę, a później się okazuje po drodze, że jednak dużo jest rzeczy, które łączą niż wiążą. I tutaj widać takie jakieś niezadowolenie z tego, że tu czegoś jest za mało w tym wszystkim, że jest dużo dobrego, jest dużo właśnie takich pozytywnych aspektów, że właśnie możecie sobie tutaj pomóc, żeby wyjść z jakichś takich niepowodzeń, z jakiegoś zamartwiania się i tak dalej. Możecie sobie pomóc tutaj i to zaangażowanie z Waszej strony. Jest zaangażowanie tutaj ze strony jakiejś innej osoby, ale jednocześnie, tak jak powiedziałam, czegoś Wam w tym wszystkim będzie brakowało. Czasami jest tak, że my mamy takie uczucie, jest wszystko fajnie, jest wszystko ładnie, ja mam wszystko, ale tak do końca nie jestem szczęśliwa czy szczęśliwy, bo czegoś mi brakuje w tym wszystkim. Nie wszystko złoto, co się świeci. I tak chyba nazwę to czytanie, bo rzeczywiście tak w życiu jest, że my czasami dążymy, staramy się, dążymy do czegoś, staramy się, robimy wszystko i później jak to osiągniemy, to jest taka radość, takie szczęście, a później się człowiek tak nagle zastanawia, czy to mi w ogóle daje szczęście, czy to mi w ogóle było potrzebne, czy ten czas, który tutaj włożyłem, czy włożyłam w tą inwestycję, w tego człowieka, w tą sytuację, w tą firmę, w te studia na przykład, tak, czy coś tam jeszcze, czy to naprawdę było dla mnie potrzebne i dobre. Ale jeżeli my się zastanawiamy, dochodzimy do takiego momentu, że jesteśmy niezadowoleni, to znaczy, że powinniśmy coś w tym momencie zmienić. Zastanowić się, czego nam brakuje w tym wszystkim i zmienić te plany, tak, aby osiągnąć to, co nas będzie robiło zadowolonym, co będzie nam nas napawało też taką energią życiową, ale też trzeba tutaj powiedzieć, że jeszcze powiem jeszcze raz, nie wszystko złoto, co się świeci, bo nie wszystko w życiu się zawsze układa tak, jak my byśmy chcieli i też trzeba zauważyć, że jednak niekiedy w tym, co się w życiu dzieje, trzeba po prostu wyskrobać, wygrzebać to, co jest dla nas pozytywne, co jest dla nas dobre. I być może tutaj ta karta też pokazuje, że jest za mało takiego zadowolenia, bo jest za dużo wszystkiego dobrego. Czasami właśnie z tej dobroci my się zagubiamy. Mamy za dużo wszystkiego i my się zagubiamy i to doprowadza do tego, że człowiek zaczyna się martwić. Też może być tak, że ludzie się nie martwią tylko dlatego, że nie mają, ale ludzie też się <laughs> często martwią dlatego, że mają, bo to na przykład im sprawia jakiś kłopot albo sprawia również niezadowolenie, tak? Bo być może często zbyt wiele wkładamy energii w materię, a nie w nas samych, właśnie i w tych ludzi, którymi się otaczamy. Dlatego, kochani, w tym miesiącu musicie być może zwrócić uwagę więcej na to, co Wam podpowiada Wasze uczucie, na to, co chcecie osiągnąć. Czy to jest właściwie to, czy to jest dla Was ważne, czy to będzie Wam potrzebne do czegoś, czy będziecie na końcu, jak to osiągnięcie, również szczęśliwi z tego powodu i to da Wam również taki fundament, żeby rozwijać się dalej. Także budując jakieś plany, musimy również zwrócić uwagę na to, czy na końcu będziemy z tego powodu zadowoleni. Kochani, miesiąc dobrych układów, powiem, tak, będzie się dobrze dla Was tutaj działo, wszystko się będzie dobrze układało, macie też kogoś, kto będzie Wami zainteresowany, ktoś, kto będzie chciał zainwestować w Waszą osobę, ale więcej może takiej dziękczynności tutaj jest wskazanej, aby być naprawdę wdzięcznym wszechświatu, że Wam dał coś dobrego i nie marudzić, <laughs> nie marudzić, bo ta karta, ta czwórka kielichów to też jest taka karta marudzenia troszeczkę, tak? Także kochani, wszystko zależy od Was, jak się tutaj z tą sytuacją obejdziecie, co z tego zrobicie, ale wszystko wygląda bardzo pozytywnie. Także życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do zobaczenia.